Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Była to doskonała okazja, by poznać na nowo legendy Śląska. Może nie są już tacy szybcy i przebojowi na zielonej murawie jak kiedyś, ale zasługują na naszą pamięć. Podczas spotkania można było porozmawiać z piłkarzami, którzy zdobywali mistrzostwo oraz Puchar Polski oraz awansowali z drużyną do pierwszej ligi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Pojawili się między innymi Paweł Śpiewok, Wacław Cholewa, Janusz Sybis, Waldemar Prusik, Stefan Machaj oraz Mirosław Gil. Niestety mimo obecności takich tuzów futbolu spotkanie cieszyło się niewielkim zainteresowaniem kibiców. Legendy Śląska były dostępne na wyciągnięcie ręki, odpowiadały na pytania i opowiadały historie oraz anegdoty z dawnych lat. W zamian otrzymały pamiątkowe podziękowania za wkład w historię klubu od organizatorów spotkania, które wręczył kapitan Śląska Sebastian Mila. Obiecał przy tym, że obecna kadra postara się nie przynieść wstydu zasłużonym dla klubu.
Tu się czuje tą, tą, tą legendę tego klubu i, i to, że dzięki właśnie panom my możemy dzisiaj to kontynuować i mam nadzieję, że, że pewnie czasami panów nerwy szarpią jak, jak gramy, ale mam nadzieję, że również i, i będziecie z nas dumni, że kontynuujemy to, co panowie zaczęli.
Lider drużyny zaznaczył, że w szatni dba się również o to, aby nowi zawodnicy Śląska dowiadywali się o nazwiskach, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii Śląska.
Każdy młody piłkarz, który będzie wchodził do tej drużyny, absolutnie e, będzie kierowany i, i także zapoznawany z historią, ale również z nazwiskami, które były tutaj i o których dzisiaj były wspomniane.
Na koniec spotkania gwiazdy futbolu z dawnych lat rozdawały autografy oraz pozowały do zdjęć. Kolejne spotkanie z legendami Śląska planowane jest na styczeń.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.